Minęła 18:30, Kamila Korzeniowska. Dobry wieczór. Rozpoczynamy Kurier Opolski, a dziś w programie między innymi.
Europejska Agencja Kosmiczna jeszcze nie posiada ani jednej placówki w krajach Europy Środkowo-Wschodniej.
Drugi Polak w kosmosie, dr Sławosz Uznański-Wiśniewski, spotkał się z opolskimi uczniami i studentami.
Bierne ogrzewanie, czyli już na miejscu zdarzenia owinięty w specjalny koc.
Mężczyzna znaleziony w stanie hipotermii zawdzięcza życie opolskim ratownikom.
Warto nosić odblaski, ja niestety <laughs> czasami zapominam.
W odblaskowym marszu uczniowie przypomnieli, jak ważne jest noszenie odblasków. Kulisy kosmicznej misji, przebieg i eksperymenty prowadzone w jej czasie. Uczniowie i studenci mieli dziś okazję spotkać się z drugim Polakiem w kosmosie i wysłuchać jego opowieści. Dr Sławosz Uznański-Wiśniewski był gościem Politechniki Opolskiej. Astronauta Europejskiej Agencji Kosmicznej przyjrzał się też pracom wykonanym przez studentów kół naukowych.
My generalnie jako ludzkość jesteśmy eksploratorami, przynajmniej niektórzy z nas.
Wizyta astronauty na Politechnice Opolskiej przyciągnęła tłumy. Na wykładzie omówił on m.in. polskie eksperymenty, które przeprowadził. Wśród nich pierwszy w historii test na orbicie z wykorzystaniem interfejsu człowiek-komputer. Zastosowanie w kosmosie dla takich technologii już widzą studenci z kół naukowych, którzy pochwalili się swoimi projektami.
Ja nie muszę fizycznie, na przykład właśnie tymi grubymi palcami na tej rękawicy kosmonauty, nie muszę tego klikać. Ja mogę o tym pomyśleć, że klikam i to się dzieje. No i to otwiera nam możliwości.
Każdy wydział na naszej uczelni mógł zebrać bardzo dużo ciekawych informacji i pomysłów na to, jak spędzić swoje życie albo jak stworzyć, co odkryć i co stworzyć.
Bardzo się cieszę, że możemy tutaj gościć Sławosza, bo to jest właśnie danie takiej energii z jednej strony, ale z drugiej strony pokazanie, że można osiągać najwyższe szczyty.
Gość Politechniki Opolskiej podkreślał, jak ważne jest, żeby potencjału studentów nie zmarnować.
Najważniejsze, żebyśmy my budowali naszą autonomię technologiczną, naszą suwerenność technologiczną bezpośrednio w kraju, w oparciu o najlepszych naszych studentów.
Dlatego jego zdaniem jednym z priorytetów dla Polski powinno być utworzenie Centrum Technologii Kosmicznej we współpracy z Europejską Agencją Kosmiczną.
Europejska Agencja Kosmiczna jeszcze nie posiada ani jednej placówki w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. To pozycjonowałoby nas naszą ekonomię jako lidera regionu, ale mam nadzieję również, że duże centrum technologiczne, przede wszystkim dla inżynierów, dla ludzi, którzy chcą budować technologię, chcą budować przyszłość, to mogłyby być miejsca pracy atrakcyjne, interesujące u nas w kraju.
To miejsca pracy, o których myślą także uczniowie, którzy z wypiekami na twarzy śledzili Polaka w trakcie czerwcowej misji.
Kosmos jest bardzo ciekawym miejscem do pracy. Uwielbiam składać różne rzeczy i myślę, że byłaby to praca dla mnie.
Do rakiety nowe technologie tworzyć, aby leciała ona szybciej, bezpieczniej na przykład. Byłoby, uważam, że to byłoby ciekawe.
Sławosz Uznański-Wiśniewski odwiedził Politechnikę Opolską w ramach edukacyjnej trasy Polska Sięga Gwiazd. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.
Gdy temperatura na dworze spada, rośnie ryzyko wychłodzeń. To czas szczególnie niebezpieczny dla osób w kryzysie bezdomności i samotnych. Pierwsza interwencja w tym sezonie miała miejsce wczoraj, a opolscy ratownicy podkreślają, w takich warunkach o życiu decydują minuty.
Chociaż mrozy jeszcze się nie zaczęły, to opolscy ratownicy już mają ręce pełne roboty. Pierwsza interwencja w tym sezonie dotyczyła 60-letniego mężczyzny, który został znaleziony przez opolskich policjantów. Był w stanie hipotermii i pod wpływem alkoholu.
Wdrożyliśmy swoją procedurę, czyli przede wszystkim pomiar tej głębokiej temperatury. Od 2 lat posiadamy do tego narzędzie, czyli dedykowany termometr do głębokiej temperatury, no i temperatura obniżona, więc cała procedura. Bierne ogrzewanie, czyli już na miejscu zdarzenia owinięty w specjalny koc.
W hipotermii temperatura ciała spada poniżej 35 stopni. To stan zagrożenia zdrowia i życia, w którym zamierają funkcje życiowe. W zeszłym roku opolscy ratownicy interweniowali w takich przypadkach ponad 20 razy.
Wprowadzamy procedurę przeciwdziałania hipotermii. Ogrzewamy pacjentów, po czym zabieramy go oczywiście na szpitalny oddział ratunkowy, bądź w przypadku głębokiej hipotermii zabieramy bezpośrednio do Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Opolu.
Straż Miejska codziennie patroluje miejsca, gdzie przebywają osoby bez stałego dachu nad głową.
To są różne miejsca. To są miejsca takie stałe, gdzie te osoby mają jakieś lokum, czy są to ogródki działkowe, są to wiadukty, mosty, czasami ławki, tak, różne, różne miejsca, które my mamy rozpoznane i strażnicy miejscy tutaj udają się w to miejsce, kontrolują taką osobę.
Służby apelują, by reagować, jeśli zobaczymy osobę potrzebującą pomocy. Wystarczy jeden telefon na 112 lub bezpośrednio do Straży Miejskiej. Natalia Lichwa, Kurier Opolski.
Już niewielki element odblaskowy powoduje, że stajemy się widoczni nawet z odległości 150 metrów. Warto dbać o swoje bezpieczeństwo i szczególnie w sezonie jesienno-zimowym nosić odblaski. Wiedzą o tym dobrze uczniowie z publicznej szkoły podstawowej nr 21 w Opolu, którzy wzięli udział w akcji Odblaskowa Szkoła.
Bezpieczeństwo pieszych zależy w dużej mierze od ich dobrej widoczności. Osoby w ciemnych ubraniach są zauważane przez kierujących pojazdami z odległości zaledwie 30-40 metrów. Dlatego tak ważne są odblaski, które można przypiąć do kurtki czy plecaka. Uczniowie biorący udział w akcji Odblaskowa Szkoła swoją postawą zachęcają do noszenia elementów odblaskowych, choć jak sami przyznają, czasami zdarza się zapomnieć.
Zawsze mam jakąś część odblaskową, albo w spodniach wszyta jest, albo po prostu kurtkę mam.
I to faktycznie ratuje życie.
Przeważnie, bo osobę trudno zauważyć, jak jest ciemno.
Ja zawsze noszę, ale takie małe trzymam w ręce, bo takich dużych dopiero dostałam.
Warto nosić odblaski, ja niestety <laughs> czasami zapominam. A brałem udział w akcji Odblaskowy Patrol, z której zresztą mam teraz kamizelkę i sam ludzi upominałem o tym, żeby nosili odblaski.
Finałem projektu odblaskowego był marsz ulicami Opola.
O swoje życie dbamy, odblaski zawsze. Idziemy miastem, żeby nas zauważono, żeby Opolanie widzieli i chcieli naśladować taką prawidłową postawę, ponieważ odblaski niestety jeszcze nie są modne.
Krótsze dni, coraz szybciej zapadający zmrok i pogarszające się warunki atmosferyczne sprawiają, że piesi stają się mniej widoczni na drodze. Dlatego tak ważne jest noszenie odblasków.
Bo wtedy auta cię widzą.
Nosisz zawsze odblaski?
Tak.
Uczniowie zakończyli marsz przed ratuszem, gdzie spotkali się z wiceprezydentem Opola, któremu wręczyli prezent.
Szkoła 21 przygotowała specjalne, dedykowane odblaski. Jest to bardzo fajna promocja też samej szkoły, tak? Ale też mówię, wpisuję się w tą kampanię, na pewno go gdzieś zawieszę przy torbie i będę widoczny z daleka.
Przypominamy, że zgodnie z przepisami każdy pieszy i rowerzysta, który porusza się po zmierzchu po drodze poza obszarem zabudowanym, musi mieć odblask umieszczony w widocznym dla kierujących miejscu. Tylko w tym roku na terenie województwa opolskiego doszło do 49 wypadków z udziałem pieszych, w których 5 osób poniosło śmierć, a aż w 91 wypadkach brali udział rowerzyści. 4 zmarło wskutek odniesionych obrażeń.
W Komendzie Wojewódzkiej Policji w Opolu odbyły się dziś uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości, z akcentem na tych, którzy stoją na pierwszej linii służby. Policjantom wręczono odznaczenia państwowe i resortowe. 3 medale za długoletnią służbę, 5 medali za zasługi dla policji oraz 9 odznak Zasłużony Policjant.
Przez całą swoją karierę tak naprawdę przepracowałem w oddziale prewencji, w którym pomagaliśmy na co dzień ludziom, zabezpieczaliśmy imprezy masowe, chroniąc w ten sposób innych obywateli, których te imprezy nie dotyczyły. Zostało to zauważone, to moje dokonania i zaangażowanie w pracę policji.
Otrzymałem srebrny medal za długoletnią służbę Długoletnia służba w moim przypadku to 24 lata ciągłej nauki, ciągłego doskonalenia, zmian. Nie pamiętam trudnych sytuacji, pamiętam tylko same fajne i samą satysfakcję jakby ze służby.
Dzisiaj w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Opolu odbyła się uroczystość związana z obchodami 11 listopada. Jest to dla nas niezwykle ważna uroczystość. Wyróżnieni policjanci za służbę w policji, wyróżniającą się służbę w policji, zostali oznaczeni medalami za długoletnią służbę, a także odznaką Zasłużony Policjant. Zostały również wręczone medale dla osób za zasługi dla policji.
Ta choroba dotyka już miliony Polaków. Często rozwija się po cichu i coraz częściej dotyczy też dzieci. Cukrzyca to poważny problem zdrowotny, wciąż zbyt późno rozpoznawany i wymagający większej świadomości społecznej. W Światowym Dniu Cukrzycy przypominamy, na jakie objawy należy zwrócić uwagę. Wiktoria Katus.
Na rozwój cukrzycy typu pierwszego chorujący nie mają wpływu, bo jest uwarunkowana genetycznie. Natomiast na cukrzycę typu drugiego pracujemy sami. Najczęściej występuje przez niezdrowy tryb życia, niezdrowe odżywianie, brak aktywności fizycznej i otyłość. Objawy cukrzycy, które powinny nas zaalarmować, to wzmożone pragnienie, zmęczenie, chudnięcie i częstsze oddawanie moczu. Wizyta u lekarza i rozpoczęcie leczenia w razie zdiagnozowania cukrzycy są konieczne.
Cukrzyca uszkadza praktycznie wszystkie układy i narządy, a szczególnie uszkadza drobne i duże naczynia. Drobne naczynia znajdują się głównie w nerkach, więc powoduje przewlekłą chorobę nerek oraz w oczach powoduje retinopatię cukrzycową. Natomiast najbardziej istotnym problemem są uszkodzenia w dużych naczyniach, które prowadzą do udarów mózgu oraz do chorób serca. Pacjent z cukrzycą nie umiera bezpośrednio na cukrzycę, tylko na choroby układu sercowo-naczyniowego.
Ta choroba nie odpuszcza też dzieciom. Najczęściej chorują na cukrzycę typu pierwszego. Nawet 55% dzieci przy rozpoznaniu choroby ma kwasicę ketonową, czyli znajduje się w stanie zagrożenia życia.
Ta zapadalność, czyli liczba nowych przypadków co roku rośnie nam. W tej chwili mamy już ponad 30 przypadków na 100 tysięcy dzieci na rok. I to jest istotne, to jest kilkukrotny wzrost w ostatnich latach. U nas też są pacjenci z cukrzycą typu drugiego i ta zapadalność na cukrzycę typu drugiego też wzrasta. No, mamy epidemię otyłości wśród dzieci.
Szacuje się, że na cukrzycę w Polsce choruje około 3,5 miliona osób. Milion osób nie usłyszało jeszcze diagnozy, a w stanie przedcukrzycowym jest 5 milionów osób. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
Uśmiechnięci, aktywni, z głowami pełnymi marzeń i planów. Tak można powiedzieć o wielu grupach społecznych, ale również o seniorach. Osoby po 60 podkreślają, że na emeryturze czas płynie nie wolniej, a inaczej. A z okazji dzisiejszego Dnia Seniora sprawdzamy, czego w tym wieku potrzeba do pełni szczęścia. Natalia Janus-Hempel.
Bogata oferta zajęć, aktywności i wsparcie. Seniorom w Opolu żyje się dobrze.
Miasto Opole jest bardzo przyjazne seniorom. Wychodzi naprzeciw wszelkim potrzebom dla seniorów.
Jednym z miejsc, w których się zrzeszają, jest Centrum Informacyjno-Edukacyjne Senior w Opolu. Tu powstają cuda na szydełkach, szyją się czepki dla pacjentek onkologicznych i rozgrywają zacięte walki w gry planszowe, a to tylko ułamek.
Senior już teraz jest właśnie aktywny. Aktywny, a co za tym idzie? Zdrowszy, radośniejszy, pełen życia, energii, werwy.
Dzień Seniora to święto, które prędzej czy później obchodzić będzie każdy z nas. A czas na emeryturze ponoć wcale nie płynie wolniej, a inaczej.
Jeżeli chce się robić monitoring dzielnicy z Jaśkiem na oknie, to jest nudno. Natomiast jeżeli się wyjdzie do ludzi i chce się być między ludźmi, świetnie.
I taki styl życia po 60 zalecają specjaliści.
Jeżeli się zaplanuje tą emeryturę i już my wiemy, co chcemy na niej robić, jakie będziemy mieli pasje, w którą stronę pójdziemy, no to ten przełom rzeczywiście jest o wiele łatwiejszy dla seniora niż wtedy, gdy jej nie planujemy.
Nie planujemy również samotności, a ta często doskwiera osobom starszym.
My tu zauważamy na przykład, jak bardzo oni chcą z nami rozmawiać, jak bardzo się chcą z nami dzielić swoimi problemami, kłopotami.
I co najważniejsze, szczęśliwy senior to zdrowy senior, a lista chorób doskwierających osobom starszym jest długa.
Depresja, zaburzenia otępienne, choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca, nadciśnienie, bo trzeba sobie też zdawać sprawę z tego, że bezspornym czynnikiem ryzyka właściwie większości chorób jest wiek.
W województwie opolskim funkcjonują dwa szpitalne oddziały geriatrii w Kup i w Kędzierzynie-Koźlu. Z kolei oddział psychogeriatryczny dzienny w Opolu, całodobowy w Głuchołazach. Poradnie geriatryczne są cztery: w Opolu, Nysie, Kędzierzynie-Koźlu i Kluczborku. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
W Kurierze Opolskim czas na informacje z naszego regionu. W skrócie zapraszam.
Namysłowska policja zatrzymała dwóch mężczyzn, którzy kierowali samochodami pod wpływem alkoholu. Pierwszy z nich miał 2,5 promila, drugi niespełna promil. Obaj posiadali dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów. 53-latek otrzymał karę 2 lat pozbawienia wolności, z kolei 41-latek usłyszał wyrok 6 miesięcy więzienia. Na drogowych przestępców nałożono też karę grzywny.
Ruszyła długo zapowiadana odbudowa mostu w Dobieszowie. W związku z zamknięciem obiektu kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami. Starostwo Powiatowe w Głubczycach opublikowało mapę z drogą objazdową. Roboty budowlane potrwają do połowy grudnia. Comiesięczne spotkania kobiece, budowa przestrzeni rekreacyjno-wypoczynkowej czy też dożynki w Nowej Wsi Królewskiej. To 14 najnowszych projektów, które zostaną zrealizowane na terenie miasta w 2026 roku w ramach inicjatywy lokalnej. To kolejne narzędzie obok budżetu obywatelskiego, dzięki któremu pomysły mieszkańców Opola mogą być wcielane w życie.
Będą służyć w akcjach ratowniczych i podczas usuwania skutków katastrof. 19 nowych wozów strażackich trafiło do jednostek OSP w całym województwie. Zakupione za pieniądze unijne w ramach projektu Bezpieczne Opolskie. Dziś zostały przekazane druhom. Na uroczystości była Małgorzata Kornaga.
Niektóre jeszcze na próbnych tablicach, wszystkie pachnące nowością. Żaden z nich jeszcze nie wyjechał do akcji, ale już są na wyposażeniu opolskich jednostek ochotniczych straży pożarnych. Między innymi trafią do Głogówka, Strzeleczek, Turawy czy Skorogoszczy. 19 nowych lekkich samochodów bojowych właśnie specjalnie dla strażaków. To te samochody, które 3 lata temu obiecaliśmy w perspektywie unijnej, powiedział obecny podczas uroczystości europoseł Andrzej Buła. I obiecaliśmy i słowa dotrzymaliśmy, natomiast pieniądze unijne, dodał europoseł, nie cieszą na koncie. Natomiast nic nie cieszy tak bardzo, jak wydawanie ich w słusznym celu.
Pieniądze, które są zdeponowane na koncie, jeżeli są wydawane z satysfakcją dla ludzi, dla strażaków, dla mieszkańców Opolszczyzny, one wtedy dopiero mają wartość. Przede wszystkim ten sprzęt daje takie bezpieczeństwo niesienia pomocy, że nasze druhny i druhowie nie są bezsilni wtedy, kiedy niosą pomoc. To jest chyba najważniejsza rzecz w kategoriach psychologicznych. Móc pomóc i mieć czym pomagać.
Determinują te niestety wydarzenia, które się dzieją poza nami, do tego, abyśmy czasami szybciej podejmowali decyzje, sprawniej, bardziej intensywnie, dlatego że tak na samym końcu tego łańcucha jest mieszkaniec Opolszczyzny. Na wszystkich akcjach, które te samochody będą brały, w których te samochody będą brały udział, przełożą się na bezpieczeństwo, na ratowanie ludzi, zdrowia i życia mieszkańców Opolszczyzny. Mieszkańcy po prostu naszego regionu będą się czuli bezpieczniej, a po to to dla nich robimy.
Wartość projektu to niemal 22 miliony złotych, z czego 17 milionów unijnego dofinansowania, również z istotnym wkładem finansowym samorządów, do których trafią te samochody. I dobra informacja, to nie wszystko. Dziś 19, natomiast w przyszłym roku, prawdopodobnie w maju, kolejnych 20 samochodów dla ochotniczych straży pożarnych w naszym regionie. Kurier Opolski, Małgorzata Kornaga.
Prawomocny wyrok sądu nakazał Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu wypłatę blisko 100 tysięcy złotych w ramach odszkodowania dwóm zwolnionym osobom. Radny sejmiku z ramienia Prawa i Sprawiedliwości zawiadamia prokuraturę, zarzucając kierownictwu funduszu działania na szkodę instytucji. Mówił dziś o tym na konferencji prasowej.
Żądam, aby nie z majątku Funduszu Ochrony Środowiska, tylko z majątków własnych osób, które podjęły świadomie tą szarżę przeciwko pracownikom, wypłaciły właśnie z własnych środków, nie ze środków podatnika, nie ze środków publicznych. Też żądam wysunięcia daleko idących konsekwencji wobec osób, które są za to odpowiedzialne. A przypominam, że to nie tylko pani minister Kloska sprawuje nadzór nad tą instytucją, ale szereg osób w Radzie Nadzorczej. Mówimy także o wicemarszałkach zasiadających w Radzie Nadzorczej tej instytucji. Dzisiaj składam odpowiednie zawiadomienie do prokuratury, ponieważ ta informacja, którą powziąłem, wiąże się też z powzięciem oczywiście uzasadnionego podejrzenia o działanie na szkodę tej instytucji.
Te 100 tysięcy, prawie 100 tysięcy zostało wypłacone za dwa zwolnienia, jedno z 2018 roku, drugie z 2022 roku, gdzie sprawy sądowe trwały do teraz i teraz się zakończyły. W związku z tym, z uwagi na to, że z sądami się nie dyskutuje, my też nie będziemy jakby komentowali wyroku sądu. Gdyby ktoś z zarządy nie były przekonane do słuszności zwolnień, to na pewno by tego nie robiły, bo zdają sobie sprawę, że sądy pracy bardzo często są propracownicze. W związku z tym nie byłoby takiej sytuacji, że ktoś zaryzykuje 100 tysięcy, 50 tysięcy na poczet czegoś, co dana instytucja będzie musiała później zapłacić.
Miały się dziś po raz pierwszy pokazać publiczności na wybiegu, ale być może wstyd przeważył i publiczność nie zobaczyła tajgi i tundry, trzymiesięcznych tygrysiątek urodzonych w opolskim zoo 1 sierpnia. Na wybiegu wewnętrznym pokazali się za to ich rodzice Uma i Diego.
Nasze maleństwa, że tak powiem, były cały czas z mamą na zapleczu, żeby były pod naszym okiem, żeby było dla nich to jak najbezpieczniejsze, ale już podrosły na tyle, że udostępniliśmy im wybieg też wewnętrzny, na który mogą wyjść, pobawić się, mają już też więcej przestrzeni, więcej rzeczy do zabawy tak naprawdę, ponieważ mają tam kory więcej, mają choinki, którymi mogą się też pobawić. Będziemy im dokładać różnego rodzaju zabawki z czasem. Urodziły się dokładnie 1 sierpnia, szybko już przybierają na masie, nie są już to takie kuleczki, jak były na początku, słodziutkie. Są dalej przesłodkie, ale już ważą 14-16 kg, więc tak naprawdę to już jest kawałek kota.
Specjalnie właśnie przyszliśmy. My mamy w ogóle karnety. Chodzimy bardzo często do zoo, bo co lubimy?
Tygryski.
Tygryski też lubimy, tak, wszystkie zwierzątka, naprawdę. Przyszliśmy tutaj do tygrysków, bo myśleliśmy, że już są na wybiegu. Pójdziemy sobie tam koło żyraf, do innych zwierzątek i jeszcze wracając będziemy zaglądać, może akurat wyjdą.
Mamy nadzieję, że tygrysiątka wkrótce odważą się pokazać światu. Na to oczywiście wszyscy czekamy. Teraz to już wszystkie informacje. Zapraszamy Państwa o godzinie 19 na rozmowę kuriera. Gościem Mariusza Studziennego będzie Robert Węgrzyn, członek zarządu województwa opolskiego. Polecamy Państwa uwadze, a nasz kolejny serwis o 21:30. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.